Elo, elo, z tej strony xpieczara i dzisiaj podam wam takie małe info co do nagrywania na YouTube'a, bo pewnie ogólnie zauważyliście, że w ogóle nie nagrywam na YouTube'a. To pewnie już zauważyło dużo osób. I, i dzisiaj podam wam takie małe info o mnie, co będzie się działo i w ogóle. Na początku mam zamiar trochę przestać nagrywać z tego powodu, bo jak y, nagrywam swoje filmy, to strasz, to patrzę na swoje filmy, że coś jest z nimi nie tak, że jakieś tak lagują trochę. Lagują jeszcze tam, nie wiem, co tam jeszcze robią. No, lagują, nie wiem, na przykład zamiast filmu robi się, robią się zdjęcia. No i dzisiaj chciałem wam tu podać takie info o mnie, co będzie się właśnie działo. Też chyba powiem drugi raz, to sorry. I z góry też dziękuję za dziesięć subskrypcji, bo mam taki specjał i spróbuję go zrobić, zrealizować, że jak wbijemy dwadzieścia subskrypcji, albo nie wiem, albo piętnaście, nie dobra, jak wbijemy dwa, jak wbijemy pod tym, pod tym jakby nie odcinkiem, tylko że jakby info, pod, po, dobijemy, nie wiem, może tak z trzy, dwie łapki w górę, to wtedy będzie specjał y, na dwadzieścia subskrypcji, że kupuję, kupuję te rzeczy, które chcielibyście napisać w komentarzu. Takie na przykład, takie podobne do na przykład Robuxów, do grania właśnie w Robloxa, oj, w Robloxa. Na przykład V-dolce do Fortnite'a, albo na przykład ym, Minecrafta Premium, który mam Minecrafta Premium, który nie działa X D. Wiecie co, co jest? Co jest? Co jest? Ciągle mi się wysyłają jakieś powiadomienia, a to z, z góry sorry za to, to, to nie wnikajcie. Yy, yy, mam nadzieję, że włączyliście ten odcinek. Mam nadzieję, że w ogóle będziecie jeszcze o mnie pamiętać na spokojnie. To chodzi o to, że po prostu ja na razie nie będę nagrywał, bo, bo muszę z- zrobić kilka spraw co do nagrywania. Więc no, będę nagrywał spokojnie, ale może to, może to za ten, Może tak za może nie, może tak za dwa, może dwa, trzy miesiące. Nie wiem, coś w tym stylu. I, i spróbujemy dobić dwadzieścia, dwadzieścia subskrypcji. Mam nadzieję, że to wbijecie. Jak wbijecie, to po prostu ja nie wiem, wy, wybuchnie mi, wybuchnie mi ten, wybuchnie mi głowa. No i to chyba będzie na koniec to z tego. A, no właśnie. Wbijajcie na Discorda. Discord macie oczywiście w opisie, w filmie. Tam macie jeszcze... No i te chyba tam inne. No i co? Chyba będziemy się żegnać powoli. No to co? Mm, widzimy się w następnym odcinku, który pewnie będzie za dwa <laughs> miesiące. Chociaż nie wiem. Ale to tam trudno. Jakoś tam wyjdzie. No to co? Chyba widzimy się w następnym odcinku. No to cześć!